Cześć widzowie, witam w kolejnym filmie na naszym kanale. Za kamerą jest Szymek.
Dzisiaj Bartek będzie typować sezon FC Barcelony.
Tak, na sezon 25-26, a więc tak, zaczynamy.
Dobrze. Które miejsce w La Liga?
Będzie pierwsze według mnie. Tak jak w tym sezonie Barcelona powtórzy to, bo ma mocną pakę i cały czas to podtrzymuje, a w Realu coś nie gra, ale i tak Real jest dużo lepiej, no.
Dobrze, kolejne. Które w Pucharze Króla?
W finale przegramy z Realem. To jest takie moje przewidywania, będzie 2-1 dla Realu w finale. Nie wiem dlaczego, ale tak typuję.
Super Puchar.
Będzie wygrany Superpuchar. W finale będzie 3-1 z Realem Madryt.
Dobrze, Liga Mistrzów.
1/8 z Borussią Dortmund.
Dobrze.
Według mnie tak będzie. No niestety, no, tak szczerze, trochę teraz w tym sezonie nie daje szans Barcelonie w Lidze Mistrzów. Mam nadzieję, że będzie oczywiście jak najlepiej. To są moje typowania na sezon 2025-2026. Do zobaczenia.
Nara.